Witam Was serdecznie w naszej wspólnej modlitwie. Cieszę się, że znów możemy razem stanąć przed Bogiem w jedności serc i w zaufaniu. Dziś szczególnie chcemy modlić się za nasze dzieci i wnuki, te małe, które dopiero zaczynają swoją drogę życia, i te większe, które już idą przez świat. Pragniemy zawierzyć ich zdrowie, radość i bezpieczeństwo Najwyższemu. Niech ta modlitwa stanie się dla nich tarczą, siłą i błogosławieństwem. Usiądźcie wygodnie, wyciszcie serce. Pozwólcie Duchowi Świętemu poprowadzić wasze myśli. Zaczynajmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Duchu życia, przyjdź teraz do nas. Przenikaj serca wszystkich rodziców i dziadków, którzy teraz razem się modlą. Przyjdź do każdego dziecka, które potrzebuje uzdrowienia, pokoju i radości. Duchu Święty, Ty jesteś źródłem mocy. Napełnij nasze rodziny światłem i zdrowiem. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Pocieszenia. Amen. Maryjo, Matko Najświętsza, przychodzimy do Ciebie z naszymi dziećmi i wnukami. Przynosimy Ci ich uśmiechy i łzy, ich zdrowie i choroby, ich trudy i nadzieje. Weź je, o Matko, w swoje ramiona tak, jak tuliłaś swego Syna Jezusa. Chroń ich dusze i ciała, prowadź ich przez życie bezpiecznie. Maryjo, Matko Zdrowia, módl się za nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Antoni z Padwy, umiłowany patronie dzieci, wstawiaj się za nimi. Prosimy Cię, uproś zdrowie dla wszystkich dzieci powierzonych tej modlitwie. Święta Rito z Casci, Ty, która nie znała się rzeczy niemożliwych, wyproś łaskę uzdrowienia dla tych, którzy cierpią. Święty Stanisławie Kostko, młody święty, wzorze dla młodych, czuwaj nad sercami dzieci i chroń je przed złem. Święta Joanno Beretto Molla, lekarz dusz i ciał, módl się za chorych, szczególnie za te najmłodsze. Święty Gerardzie Majello, opiekunie matek i dzieci, obejmij ich swoją modlitwą i nieustannie przedstawiaj ich sprawy Bogu. Święci Boży, módlcie się za nami. Amen.
Święty Józefie, opiekunie świętej rodziny, dzisiaj powierzamy Ci nasze dzieci i wnuki. Ty znałeś codzienny trud i radość wychowywania Dzieciątka Jezus. Ty wiedziałeś, jak ważne jest bezpieczeństwo, zdrowie, spokój. Prosimy Cię, święty Józefie, czuwaj nad naszymi dziećmi, strzeż ich w każdej chwili ich życia. Przyprowadź je zawsze bezpiecznie do Jezusa. Amen. A teraz w ciszy swojego serca wypowiedz imiona dzieci i wnuków, za które dziś się modlisz. Zawierz je całkowicie Bogu. Panie Jezu, Ty, który powiedziałeś: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, dotknij swoją miłością każde serce. Uzdrow ich ciała, ulecz ich dusze, umocnij ich serca w nadziei. Obdarz ich życiem pełnym Twojego pokoju i Twojej radości. Jezu, ufamy Tobie. Jezu, kochamy Ciebie. Jezu, błogosław naszym dzieciom. Amen. Dziś w sposób szczególny pragniemy otoczyć modlitwą wszystkich rodziców, opiekunów, dziadków, wychowawców, wszystkich, którzy z miłością troszczą się o dzieci chore, niepełnosprawne, słabe. Ich codzienność często jest naznaczona zmęczeniem, łzami, nieprzespanymi nocami, ale jest też naznaczona wielką miłością, która jest najczystszym odbiciem miłości samego Boga. Przyjdźmy więc razem do Pana, prosząc o siłę, wytrwałość i pokój dla tych serc. Niech ta modlitwa będzie dla nich źródłem światła. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Pocieszycielu strapionych, przyjdź dziś do serc rodziców i opiekunów. Przyjdź do tych, którzy każdego dnia noszą ciężar troski o dzieci chore, niepełnosprawne. Daj im nowe siły, tam gdzie opadają z sił. Daj im pokój, tam gdzie serce drży z niepokoju. Daj im światło, gdy droga wydaje się ciemna. Duchu Święty, który jesteś miłością Ojca i Syna, napełnij ich serca nową nadzieją. Przyjdź, Duchu Święty. Amen. Maryjo, Matko Bolesna, Ty, która stałaś pod krzyżem swego Syna, Ty wiesz, co znaczy cierpienie matki. Ty rozumiesz ból serca rozdartego troską. Dlatego dziś oddajemy Ci wszystkich opiekunów dzieci chorych i niepełnosprawnych. Otocz ich płaszczem swojej matczynej opieki. Wypraszaj im siłę, cierpliwość, odwagę i nadzieję. Niech Twoje matczyne serce zawsze bije blisko ich serc.
Jezu, Ty, który byłeś dzieckiem i znasz dziecięce potrzeby, Ty, który znałeś trud pracy Józefa i czułość Maryi, patrz na tych wszystkich, którzy w milczeniu niosą codzienny krzyż. Obdarz ich siłą większą niż ich słabość. Daj im serce pełne nadziei, gdy dzień po dniu walczą o uśmiech dziecka. Jezu, bądź ich mocą. Jezu, bądź ich światłem. Jezu, bądź ich odpoczynkiem. Amen. Dziękuję Wam, kochani, że modliliście się dziś razem ze mną. Niech Bóg napełni wasze serca swoją siłą. Niech Maryja i święci otaczają was opieką. Pamiętajcie, w tej wspólnocie nigdy nie jesteście sami. Jeśli ta modlitwa przyniosła wam choć odrobinę pokoju, zapraszam, byście dołączyli do naszej rodziny duchowej. Subskrybujcie kanał, wspierajcie się nawzajem modlitwą i trwajmy razem w świetle Bożej miłości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.